Izolacja ścienna tapetą polistyrenową tapetą własnymi rękami. Zalety, wady. Producenci tapety polistyrenu wraz z rosnącymi cenami energii kwestia izolacji termicznej mieszkań staje się coraz bardziej. Jak prowadzić sufit bez powodowania mistrza we współczesnym świecie designu wiele uwagi poświęca się na rozciąganie sufitów z pięknym. Jak wybrać i zainstalować drzwi ognia do tej pory wszyscy właściciele pomieszczeń, od mieszkań do magazynu i biura. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Wybór jako komin dla pieca jest ceglanym urządzeniem, wynika przede wszystkim z jego doskonałego pchnięcia i reprezentacji gatunków zewnętrznych. Ponadto taki komin służy swojemu właścicielowi znacznie dłużej niż analogi metalu lub rur. Układ ceglanego komina wymaga zgodności z najlepszymi niuansami technologicznymi związanymi z murem. Rozważymy, jak dalej wyłożyć komin z cegły. Komin z cegły, wymagania, rozmiar. Konfiguracja. Komin jest najważniejszą częścią systemu grzewczego, ponieważ prawidłowe funkcjonowanie całego sprzętu zależy od jego jakości. Główną funkcją komina o wysokiej jakości jest usunięcie produktów, które powstały w procesie spalania i zapewniające wysoką przyczepność, która promuje spalanie paliwa. Ceglany komin różni się przede wszystkim tanim, siłą i dobrą wydajnością. Cegła dobrze toleruje zarówno niskie, jak i wysokie temperatury. Jest to poprawne obliczenie komina, które zapewnia wygodne warunki dla osób mieszkających w budynku. Komin o wysokiej jakości jest w stanie obniżyć poziom paliwa, który jest niezbędny do podgrzewania kuchenki. Dodatkowo bezpieczeństwo pożarowe i jakość powietrza w pomieszczeniu zależy od tego. Każdy sprzęt podłączony do komina musi spełniać następujące wymagania. Zapewnienie ochrony przed pożarem. Komin powinien różnić się wysokim poziomem bezpieczeństwa pożarowego. Minimalna odległość między kominem a ścianą powinna wynosić co najmniej 38 cm, a także w obszarach, w których komin przechodzi przez sufity, konieczne jest, aby można było to zrobić, budować specjalne rozszerzenia. Wartość wysokości znacząco wpływa na ciąg. Poprawnie zdefiniowana wysokość komina znacznie poprawia ciąg, a procedura spalania przechodzi z wysoką wydajnością. Minimalna wysokość komina wynosi 500 cm. Grubość komina jest parametrem, który zapewnia bezpieczeństwo pożarowe w pomieszczeniu. Im grubszy komin, tym mniej się nagrzewa, tym optymalny parametr grubości komina wynosi 100 mm.
w stosunku z wewnętrznym krzyżowaniem komina należy go ułożyć w taki sposób, aby różnice się nie okazały. Według wielkości wewnętrznej należy pamiętać, że każdy komin jest indywidualny. Jego obliczenia są dokonywane w stosunku do indywidualnych cech pokoju, ale nadal każdy komin wykonany z cegły powinien być uszczelniony i mieć gładką wewnętrzną powierzchnię. Dym porusza się do komina ze spiralą, więc najczęściej komin ma okrągły kształt. Chociaż cegła nie pozwala na zbudowanie komina w tej formie. Najczęściej komin wykonany z cegły ma kształt prostokąta lub kwadratu. Chociaż narożne obszary komina to miejsca, które zapobiegają normalnemu ruchowi dymu w systemie. Za pomocą mieszanki gipsu, wyrównującej wartości, możliwe jest wygładzanie powierzchni komina, aby okazało się, że jest to okrągła w środku. Należy pamiętać, że jakość pracy powinna być na najwyższym poziomie, ponieważ tynk, ze względu na różnicę temperatur, jest podatna na zrzucanie. Rozmiar komina jest znacznie odzwierciedlony w jakości ciągu. Ponadto komin powinien być w harmonii z ogólną powierzchnią pokoju. W małym domu, zbyt duży komin będzie wyglądał brzydko. Rozmiar komina 26 x 13 cm jest uważany za optymalny. Ten projekt jest zbudowany podczas układania każdego rzędu 5 cegieł. Chociaż możliwa jest opcja wykonania komina i większej średnicy, ale w tym celu będziesz musiał wydać więcej wysiłku. Murarnia rurki kominowej wykonana z cegły konieczne jest rozpoczęcie murowania na kuchence, zanim na jej powierzchni jest zainstalowana rura dyszy. W celu budowy konieczne będzie przestrzeganie opatrunku między wierszami. Cegła jest ułożona w taki sam sposób, jak podczas budowy ściany. Niemniej jednak istnieją pewne cechy układania komina wykonanego z cegły. 1. Postępuj zgodnie z poziomą każdego z rzędów, regularnie sprawdzaj to pod kątem równości. Ponadto konieczne jest monitorowanie pionowej całej struktury. 2. Aby zapewnić trwałą przyczepność między cegłami, zaleca się zastosowanie składu gliny, cementu i piasku jako rozwiązania. Stosunek piasku z cementem wynosi od 2 do 5, a glina jest niezbędna. 3. Rozwiązanie jest stosowane do cegły o grubości od 5 do 10 mm. Jeśli warstwa roztworu jest zbyt gruba, struktura będzie mniej trwała, ponieważ spadki temperatury doprowadzą do jego przestępstwa. 4. Innym ważnym aspektem jest prawidłowe uszczelnienie połączeń między cegieł. Jeśli zaniedbujesz tę procedurę, iskrowie z komina wpadną do pokoju. 5.
W trakcie murowania użyj tylko całych cegieł. Jeśli musisz zainstalować określoną część cegły, wówczas warstwa rozwiązania dla jego układania powinna być minimalna. Jaką cegła dla komina należy użyć, aby zbudować komin wykonany z cegły? Wymagana będzie obecność tylko dwóch głównych materiałów w postaci cegły i rozwiązania. Oferujemy zapoznanie się z zaleceniami dotyczącymi wyboru materiałów na budowę komina. 1. Wybór cegły należy przeprowadzić ze szczególną powagą. Materiał powinien być oporowy i wysokiej jakości. Minimalna wartość marki 200. W wyglądzie cegła powinna mieć nawet krawędzie, wyraźny prostokątny kształt, dobre strzelanie i być wystarczająco silne. Optymalny rozmiar cegły dla układu komina wynosi 25 x 12 x 6,5 cm. 2. Następna chwila jest produkcja rozwiązania. Aby zbudować silny komin, wymagane jest rozwiązanie, które zawiera wodę, piasek, glinę i cement. Roztwór o wysokiej jakości zawiera drobny ułamek z małymi ziarnami. W przeciwnym razie grubość warstwy roztworu wzrasta, a jakość i wytrzymałość komina zmniejsza się. Szczególną uwagę należy zwrócić na glinę, nie powinna zawierać obcych zanieczyszczeń, a woda do przygotowania roztworu powinna być czysta i mieć miękkość. Dach kuchenny przylega do komina za pomocą specjalnego materiału, który wodoodportuje w tej sekcji. Aby chronić pomieszczenia przed wilgocią i opadami atmosferycznymi z zewnątrz komina, powstaje pogrubienie, zwane wydą. Jeśli nie ma wydry, materiał jest używany w postaci ocynkowanego żelaza, które jest montowane na dachu w specjalny sposób. Jeśli postępujesz zgodnie z wcześniej podanymi wskazówkami i zaleceniami, komin wykonany z cegły jest wysokiej jakości i trwały. Istnieją jednak pewne punkty, w których niedoświadczeni budowniczowie najczęściej zezwalają na nadzór i porozmawiamy o nich dalej. Pierwszym i najczęstszym błędem jest mała rura. Prowadzi to do faktu, że nie ma przyczepności w kuchence lub innym urządzeniu grzewczym. Taki komin nie jest w stanie funkcjonować normalnie. Dlatego przed przeprowadzeniem pracy nad układem ceglanego komina należy dokładnie zbadać zalecenia dotyczące określania optymalnej długości rur kominowych, która jest w stanie zapewnić dobrą przyczepność. Niezgodność z proporcjami przygotowania rozwiązania prowadzi do faktu, że czyszczenie komina jest zaciemnione, a roztwór rozpada się z czasem. Im bardziej jednolicie wewnętrzny kanał komina, tym lepszy dym i wszystkie produkty spalinowe są z niego usuwane. Jeśli kanał jest słabo wykonany, wówczas dym przenika do pokoju, co zagraża mieszkańcom domu zatruciem. Staraj się zapewnić maksymalną pionę komina, unikaj zbyt długich obszarów poziomych. Jeśli planowane jest zorganizowanie odchylenia komina, wówczas na stronie do 100 cm Komin nie powinien odejść o nie więcej niż 30 stopni. Jak zrobić ceglany komin? Cechy projektowe komina. Przed produkcją ceglanego komina należy go dokładnie zbadać według jego projektu. Pierwszym elementem komina jest rura zainstalowana na ramionach. Ma zawór. Cegły powinny być zabandażowane, aby położyć rurę. Jeśli policzysz z sufitu 5 do 6 rzędów cegły, na tym etapie powinieneś wyposażyć szyjkę macicy. Ten element jest rodzajem siniaka, gorącej średnicy w środku jest taki sam jak komin. Średnica zewnętrznej części tego elementu maleje o 30 do 35 cm. Komin zlokalizowany na poddaszu nazywa się pionem. Obszar ten przechodzi już do pokrycia dachowego. Następnym elementem cięcia jest wydra. Rozszerza się z każdej strony o co najmniej 100 mm. To ten fragment komina zapobiega wejściu atmosferycznych opadów do pokoju. Po wydrzu następuje rozmieszczenie szyi, którego rozmiar jest zgromadzeniem z sekcją komina. Ostatecznym fragmentem komina jest układ nagłówka, na którym część jest instalowana w postaci deflektora lub metalowej nasadki. W ten sposób komin otrzymuje ochronę przed śniegiem, deszczem lub wiatrem. Ponadto elementy te znacznie poprawiają przyczepność. Etapowa budowa ceglanego komina z własnymi rękami. Oferujemy podział pracy nad ułożeniem komina wykonanego z cegły na kilka etapów. 1. Stopień przygotowawczy. Na początek należy rozważyć kominy wykonane z cegły i wybrać najlepszą opcję odpowiednią dla poszczególnych parametrów pomieszczenia i urządzenia do ogrzewania. W obecności konwencjonalnej pieca z drewna konieczne będzie staranne opracowanie każdego z rzędów muru. A jeśli piec jest gazem, to wewnątrz komina musisz zainstalować metalową rurę. Przed rozpoczęciem murowania komina należy zainstalować instalację prostokątnego fundamentu. Będzie to wymagało pełnej cegły lub betonu z obecnością zbrojenia metalu. Minimalna wysokość podkładu wynosi 300 mm, a szerokość jest o 150 mm większa niż sam komin. 2. Następny etap obejmuje bezpośrednią pracę nad układaniem ceglanego komina własnymi rękami. W przypadku tych prac wymagany będzie specjalny program, zgodnie z którym każda cegła jest murowana. Aby ułożyć komin, należy użyć czerwonej lub opornej cegły. Jeśli temperatura w kominie jest zbyt wysoka, aby podłączyć cegły, zaleca się stosowanie specjalnych rozwiązań opornych na ogień. W przeciwnym razie wystarczy zastosowanie roztworu cementu z wapnem lub cementu z gliną. Aby odciąć określoną część cegły, należy użyć maszyny do szlifowania, a znaki są stosowane za pomocą znacznika. Siła komina bezpośrednio zależy od grubości warstwy, tym cieńszy jest, tym silniejszy i bardziej niezawodny komin. Aby utworzyć oddział lub inne odcinki tego celu, istnieje wystarczające użycie metalowych prętów, które są zamontowane zgodnie ze strukturą konstrukcji. Należy pamiętać, że pręty nie powinny znajdować się w średnicy komina, ponieważ staną się przeszkodą dla pęknięć usuwania produktów spalania. Ponadto należy wziąć pod uwagę moment, w którym komin jest wysoka, a szerokość zależy od grubości roztworu, która jest stosowana do cegły. Ponadto, w trakcie produkcji komina wykonanego z cegły dla kotła, należy wykonać specjalne otwory, które uprości procedurę jej czyszczenia. Ściana wewnątrz komina powinna być szczególnie równa. W tym celu należy je zakończyć stynkiem. Zatem sadza nie będzie gromadzona na ścianach, co negatywnie wpływa na jakość komina. 3. Ostatni etap kominów produkcyjnych dla pieców cegieł. Jeśli budowa komina jest przeprowadzana bezpośrednio w pobliżu ściany, wówczas w celu zwiększenia jego stabilności, należy go przymocować za pomocą stalowych kotwic o odstępie 25 cm. Tkanina oparta na azbestu lub włókna szklanego należy położyć. Chociaż ogrzewanie cegły odbywa się dość powoli, nadal konieczne jest zmniejszenie możliwego pożaru. Kolejną ważną kwestią jest fakt, że minimalna wartość wysokości komina nad dachem wynosi 300 mm. Aby zwiększyć atrakcyjność komina z cegły na zewnątrz budynku, konieczna jest izolacja termiczna i wykończenie. Wybierz materiały do U200B/U200 izolacji termicznej, które mają dobrą stabilność przed wysokimi temperaturami i wilgocią. Izolacja termiczna pomoże uniknąć akumulacji kondensatu w kominie ze względu na różnicę temperatur. Na wykończeniu zaleca się stosowanie cegieł skierowanych lub specjalnych materiałów dachowych. Brick Chimneys Video, skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola. Wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, bla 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 i nie 30.11, 2019 anonimowy bla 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 i brak szczegółów. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, Anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, bla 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 i nie 30.11 2019 anonimowy bla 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 i brak szczegółów bla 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 i brak szczegółów informacje kontaktowe reklama na stronie internetowej zostań autorem i zarabiaj portal budowy stron 2011 do 2018 artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.